W późnych latach trzydziestych dwudziestego wieku w Niemczech, tuż przed wybuchem drugiej wojny światowej, firma farmaceutyczna o nazwie Temmler Werke pracowała nad nowym lekiem. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku wprowadzili na rynek małą białą pigułkę o nazwie Pervitin. Wyglądała nieszkodliwie, jak zwykła tabletka, którą można było kupić w aptece bez recepty. Ale w środku tej pigułki znajdowało się coś naprawdę potężnego. Był to chlorowodorek metamfetaminy. Zasadniczo to był krystaliczny met, ale legalny. Metamfetamina nie była nowa. Po raz pierwszy została zsyntetyzowana w Japonii w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku, a później przekształcona w formę tabletek w latach tysiąc dziewięćset dziesięć. Ale wersja Temmlera naprawdę się przyjęła. Zaczęli sprzedawać Pervitin jako rodzaj codziennej pigułki na energię w Niemczech. Reklamy obiecywały energię, pewność siebie, czujność, a nawet utratę wagi. Ludzie używali jej, aby nie zasypiać w pracy, koncentrować się w szkole lub po prostu czuć się lepiej. Stała się super popularna, zwłaszcza wśród gospodyń domowych, studentów i robotników fabrycznych. Można było wejść do dowolnej niemieckiej apteki i kupić opakowanie, ale wtedy nazistowskie wojsko to zauważyło. Zobaczyli, jak Pervitin sprawia, że ludzie czują się mniej zmęczeni, bardziej skoncentrowani i całkowicie nieustraszeni. I pomyśleli, co jeśli nasi żołnierze będą to brać w bitwie? Zaczęli to testować. Żołnierze, którzy brali Pervitin, nie potrzebowali snu, nie czuli głodu. Mogli maszerować przez mile i walczyć mocniej niż wcześniej. Nie wahali się ani nie załamywali pod stresem. To było jak przełączenie przełącznika. Nagle mężczyźni stawali się jak maszyny. Niemieckie wojsko było tak pod wrażeniem, że uczyniło to oficjalnym. Do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku nazistowskie dowództwo zaczęło masowo produkować Pervitin dla armii. Temmler otrzymał instrukcję, aby zwiększyć produkcję, a wkrótce pigułka była rozdawana podczas szkoleń i misji bojowych. Lekarze w wojsku uważali, że to ostateczny booster wydajności. Pojawiły się nawet artykuły medyczne opublikowane w nazistowskich czasopismach, chwalące Pervitin za zwiększanie ducha walki żołnierza i gotowości do podejmowania ryzyka. Do kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, gdy Niemcy przygotowywały się do inwazji na Francję, Pervitin był w pełni częścią planu wojennego. Wojskowi farmaceuci rozdali trzydzieści pięć milionów tabletek żołnierzom tylko na tę kampanię. Żołnierze brali dwa lub trzy pigułki i nie spali przez dwa lub trzy dni. Niektórzy maszerowali ponad pięćdziesiąt kilometrów bez odpoczynku. Inni prowadzili czołgi przez całą noc z doskonałą koncentracją. Piloci latali misje, będąc całkowicie pobudzeni.
To dało nazistom tymczasową przewagę. Istnieje nawet słynny cytat z niemieckiego lekarza wojskowego, który powiedział: nasza tajna broń to nie czołg, to pigułka. Pigułka była tania, łatwa do noszenia i działała szybko. Pervitin stał się znany jako Stuka Tabletten, nazwany po bombowcach nurkujących Stuka, a także Go Pills. Żołnierze nazywali go Panzer Schokolade, co oznacza czołgowa czekolada, ponieważ czasem był mieszany z cukierkami lub czekoladą, aby łatwiej go było brać. Nazistowie mieli plan bitwy, który zszokował świat. Nazywał się Blitzkrieg, co po niemiecku oznacza wojna błyskawiczna. Pomysł był prosty: uderzyć szybko, uderzyć mocno i nie dać wrogowi czasu na oddech. Używaliby czołgów, samolotów i piechoty, aby przebić się przez granicę, zanim wróg zorientuje się, co się dzieje. Ale ten rodzaj wojny nie był normalny. Potrzebował specjalnego rodzaju żołnierza. Kogoś, kto mógłby iść przez dni bez snu, przebijać się przez ból i poruszać się jak maszyna. I tu właśnie wkroczył Pervitin. Załogi czołgów brały kilka tabletek i nie spały przez trzy do cztery dni z rzędu. To samo działo się w powietrzu. Piloci Luftwaffe, zwłaszcza załogi bombowców, latali długie misje po Europie, będąc na met. Niektórzy latali przez osiem do dziesięciu godzin, zrzucali bomby, a potem odwracali się i lecieli z powrotem. Na lądzie było równie intensywnie. Wojska piechoty maszerowały przez trzydzieści sześć godzin lub dłużej bez odpoczynku, niosąc ciężki sprzęt, poruszając się przez lasy, śnieg lub błoto i wciąż mieli energię do walki. Niektórzy pokonywali ponad osiemdziesiąt kilometrów w dwa dni. Dużo z tego wydarzyło się podczas inwazji na Francję. Jeden z najbardziej znanych przykładów miał miejsce w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego roku podczas natarcia przez Las Ardeński. Ten obszar miał być niemożliwy do przejścia z czołgami. Francuzi nie spodziewali się, że Niemcy przyjdą tamtędy, myśleli, że to zbyt trudne, ale nazistom udało się to niemożliwe i zrobili to szybko. Niemieckie siły przebiły się przez Ardeny w rekordowym czasie, całkowicie zaskakując brytyjskie i francuskie wojska. Większość tych nazistowskich żołnierzy nie spała od dni. Trzymali się dzięki stałym dostawom met. W rzeczywistości niektórzy dowódcy otrzymali instrukcję, aby dawać żołnierzom dwie tabletki Pervitin dziennie, a więcej, jeśli potrzeba podczas walki. Lek miał ciemną stronę. Po haju przychodził krach. Gdy Pervitin przestawał działać, efekty były brutalne. Żołnierze nagle czuli zawroty głowy, paranoję i słabość. Niektórzy padali w środku bitwy, niezdolni do ruchu. Inni stawali się agresywni i zdezorientowani.
Kilku nawet doznawało halucynacji, myśląc, że są ścigani lub otoczeni, gdy nic tam nie było. W niektórych przypadkach całe drużyny musiały być wycofane z pola bitwy tylko dlatego, że krach uderzył wszystkich naraz. Pojawiły się nawet wczesne raporty o żołnierzach szalejących, krzyczących, trzęsących się lub odmawiających wykonywania rozkazów, ponieważ myśleli, że są atakowani przez niewidzialnych wrogów. Pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego roku niektórzy lekarze wojskowi zaczęli zauważać skutki uboczne. Zgłaszali przypadki uzależnienia, psychozy i ekstremalnych załamań emocjonalnych. Ale nawet wtedy armia kontynuowała jego używanie, ponieważ działał na krótką metę. Met nie tylko sprawiał, że nazistowscy żołnierze byli szybsi czy silniejsi. Mogło to uczynić ich bardziej brutalnymi, bezlitosnymi, a nawet bardziej złymi. Szczególnie wewnątrz S S, nazistowskiej grupy odpowiedzialnej za najgorsze zbrodnie wojenne. Schutzstaffel, czyli S S, nie była zwykłą grupą wojskową. Byli głęboko lojalni wobec Hitlera, szkoleni do posłuszeństwa bez pytań i odpowiedzialni za rzeczy takie jak szwadrony śmierci i obozy koncentracyjne, w tym Auschwitz, Treblinka i Majdanek. Istnieją silne dowody, że wielu członków S S było uzależnionych od meth i nie tylko od meth, ale także od morfiny i innych opioidów. Ta mieszanka tworzyła śmiertelny koktajl. Meth czynił ich czujnymi i agresywnymi. Morfina czyniła ich otępiałymi i bezemocjonalnymi. Razem te leki mogły pomóc I M w dokonywaniu najbardziej nieludzkich aktów, bez wahania. Niektórzy nazistowscy lekarze wierzyli, że te leki były przydatne do utrzymywania wojsk chłodnokrwistymi. Inni po prostu nie dbali o to, co leki robiły z ludźmi, skupiali się bardziej na wynikach. Wewnątrz obozów lekarze tacy jak doktor Karl Klauberg i doktor Eduard Wertz używali więźniów jako szczurów laboratoryjnych. W Auschwitz, Dachau i Sachsenhausen ofiary były wstrzykiwane met, aby przetestować, jak długo człowiek może przetrwać bez snu lub jedzenia. Niektórzy byli popychani, aż ich serca dosłownie przestały bić. Jeden eksperyment w Dachau polegał na zamrażaniu więźniów, aby zobaczyć, jak długo mogą przetrwać. Dawano im meth, aby spróbować przedłużyć ich wytrzymałość. Inni byli głodzeni podczas haju, aby zobaczyć, czy lek może utrzymać ich przy życiu dłużej. Większość z nich umierała w agonii. Sami oficerowie S S byli często tak głęboko w swoim własnym używaniu narkotyków, że tracili kontakt z rzeczywistością. Były przypadki, gdy strażnicy S S halucynowali, krzycząc na cienie lub wyobrażając sobie, że więźniowie planują ataki. Jeden strażnik S S w Majdanku podobno zastrzelił wielu więźniów, ponieważ myślał, że szeptają mu w głowie. Ale oni nic nie mówili. To meth mówił.
Inny oficer był widziany, jak trzęsie się gwałtownie, niezdolny do stania, a potem nagle wpada w szał, bijąc więźnia na śmierć gołymi rękami. Świadkowie mówili, że pienił się z ust, prawdopodobnie mając załamanie wywołane narkotykiem. Do tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku nadużywanie narkotyków w S S stało się tak złe, że nazistowskie przywództwo zaczęło to zauważać. Wewnętrzne raporty mówiły, że oficerowie byli niestabilni, nieprzewidywalni, a w niektórych przypadkach całkowicie szaleni. Nie tylko wykonywali rozkazy, ale działali w dzikich, osobistych aktach przemocy. Ale wtedy było już za późno. Nazistowskie dowództwo próbowało spowolnić używanie Pervitin, zwłaszcza w S S, ale szkody już zostały wyrządzone. Ci mężczyźni byli uzależnieni, a ich umysły się rozpadały. Łatwo pomyśleć, że tylko ideologia czyniła nazistów tak okrutnymi, ale narkotyki mogły odegrać dużą rolę. Metaamfetamina nie powodowała nienawiści, ale prawdopodobnie usuwała tę cienką linię między rozkazami a całkowitym barbarzyństwem. Dawała im energię, koncentrację i wściekłość, aby dokonywać rzeczy, których żaden normalny człowiek nie mógłby robić tak długo lub z takim poziomem brutalności. Teraz porozmawiajmy o samym Adolfie Hitlerze. To, czego większość ludzi nie wie, to że Hitler nie tylko dawał narkotyki swojej armii, sam brał mnóstwo narkotyków. I nie tylko czasem. To było regularne, codzienne. Miał osobistego lekarza o imieniu Theodor Morell. Morell działał bardziej jak osobisty dostawca narkotyków w białym kitlu. Podczas gdy niektórzy ludzie w kręgu Hitlera widzieli go jako żart lub nawet zagrożenie, Hitler ufał mu całkowicie. Jeśli Hitler miał ból głowy, skurcze żołądka lub po prostu czuł się zmęczony, Morell dawał mu coś. A Hitler zawsze chciał coś. Wierzył, że wstrzykiwania czynią go silniejszym. Między tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym a tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym rokiem Morell podał Hitlerowi ponad osiemdziesiąt różnych rodzajów narkotyków. Niektóre z nich były podstawowymi witaminami. Ale większość to ciężkie rzeczy. Silne, zmieniające umysł narkotyki. Jeden z najbardziej szokujących faktów, które znamy teraz, to że Hitler był regularnie wstrzykiwany koktajlami narkotykowymi, które zawierały metamfetaminę. To nie były małe dawki, dostawał potężne mieszanki, czasem kilka razy dziennie. Wstrzykiwania Morella zawierały rzeczy takie jak eukodal, który był opioidem podobnym do dzisiejszego oksykodonu. Hitler dostawał też Pervitin. Na dodatek używał leczenia na bazie kokainy, na problemy z gardłem i zatokami. Morell dawał mu też wstrzykiwania kofeiny i glukozy, aby utrzymać go w energii w ciągu dnia, oraz barbiturany, aby spróbować go uspokoić w nocy. Hitler dostawał nawet rzeczy takie jak ekstrakt z nasienia byka, ponieważ Morell myślał, że to może pomóc jego wytrzymałości i poziomom energii.
Brzmi to niewiarygodnie, ale to prawda. Do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku ciało Hitlera wyraźnie się rozpadało. W nagraniach z tamtego czasu można faktycznie zobaczyć, jak drży, zwłaszcza lewa ręka. W jednym słynnym klipie próbuje ukryć drżącą rękę za plecami. Jego postawa była słaba, a mimika twarzy wyglądała na napiętą i zesztywniałą. To wszystko były znaki poważnych skutków ubocznych narkotyków lub może nawet odstawienia. Jego wzorce mowy też się zmieniły. Czasem mówił zbyt szybko lub zbyt wolno. Jego nastroje były całkowicie niestabilne. Przechodził od bycia zbyt pewnym siebie i podekscytowanym do krzyczenia na ludzi, oskarżając wszystkich wokół o zdradę. Wiele osób bliskich mu wierzyło, że jego myślenie się zmieniło. Nie był już tak ostry jak wcześniej. Ignorował swoich generałów i przestał ufać komukolwiek. Wierzył, że Niemcy wciąż mogą wygrać wojnę, nawet gdy było oczywiste, że przegrywają sromotnie. Zaczął mówić o tajnych broniach i cudownych rozwiązaniach. Wielu historyków teraz wierzy, że ten rodzaj myślenia mógł być pod wpływem narkotyków, które brał. Przez cały ten czas Morell kontynuował dawanie Hitlerowi więcej wstrzykiwań, każdego dnia, czasem więcej niż raz. Do początku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Hitler był prawdopodobnie całkowicie zależny od tych narkotyków. Jego zdrowie całkowicie się załamało, jego zęby gniły, skóra była blada i spocona, miał problemy żołądkowe, kłopoty ze snem i ciągłe drżenie. Spędzał większość czasu ukrywając się w Führerbunkrze pod Berlinem, dając rozkazy, które nie miały sensu, podczas gdy świat nad nim się walił. Pod koniec Hitler ledwo funkcjonował. Był paranoiczny, drżący i ciągle bał się, że ludzie knują przeciwko niemu. Ufał prawie nikomu. Nie uczestniczył nawet w spotkaniach wojskowych. Po prostu zostawał zamknięty w swoim podziemnym bunkrze, otoczony potakiwaczami i wciąż dostając codzienne wstrzykiwania od Morella. Gdy Hitler w końcu popełnił samobójstwo, trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, był fizycznie i psychicznie zniszczony. W końcowych latach drugiej wojny światowej wszystko w nazistowskich Niemczech się rozpadało. Potężna machina wojenna, która kiedyś wydawała się niepowstrzymana, była teraz zepsuta. Miasta były niszczone, żołnierze umierali tysiącami, a zapasy szybko się kończyły. Ale zamiast stawić czoła prawdzie, nazistowskie przywództwo zamknęło się w bańce kłamstw, urojeń i narkotyków. Pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Niemcy przegrywały sromotnie. Siły alianckie wylądowały we Francji i naciskały z zachodu. Czerwona Armia Sowiecka miażdżyła niemieckie wojska na wschodzie.
Berlin był bombardowany prawie co noc. Niemieccy cywile głodowali, marzli i byli przerażeni. Ale wewnątrz podziemnego bunkra Hitlera, głęboko pod kancelarią Rzeszy, nazistowscy liderzy udawali, że wciąż mają szansę. A część powodu, dla którego mogli wierzyć w to kłamstwo, to że wielu z nich było na haju. Inni czołowi nazistowscy liderzy byli w tej samej spirali. Joseph Goebbels, minister propagandy, brał tabletki nasenne co noc. Miał sześcioro dzieci i do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wiedział, że ich życie też jest skazane. Spędzał swoje ostatnie dni chwaląc Hitlera w bunkrze, jednocześnie potajemnie przygotowując się do zabicia całej rodziny. Heinrich Himmler, szef S S, brał stymulanty, aby pozostać czujnym i zarządzać swoimi wieloma rozpadającymi się departamentami. Ale nawet on zaczął szukać sposobów na ucieczkę lub zawarcie układów z aliantami. Całe przywództwo wpadało w totalny chaos. Ludzie kłócili się ciągle. Niektórzy wymykali się z Berlina, mając nadzieję na przetrwanie. Inni zostawali, ale tylko z lęku lub ślepej lojalności. Rdzeń nazistowskiego zła nie pochodził od narkotyków. Pochodził od ich ideologii, systemu zbudowanego na rasizmie, antysemityzmie i wierze w totalną kontrolę i dominację. Decyzje o inwazji na kraje, wymazaniu całych populacji i budowie obozów śmierci były podejmowane przez ludzi, którzy wierzyli w tę ideologię. Narkotyki nie stworzyły nienawiści, ale uczyniły ją gorszą. Metamfetamina nie spowodowała drugiej wojny światowej, ale uczyniła nazistowską machinę wojenną szybszą, bardziej agresywną i trudniejszą do zatrzymania. W rękach reżimu już oddanego przemocy, meth działał jak paliwo na ogniu. Po wojnie świat powoli zaczął odkrywać, jak powszechne było używanie narkotyków w nazistowskich szeregach. Wyprodukowano miliony tabletek. Dokumenty medyczne, zeznania i oficjalne wojskowe dokumenty potwierdziły to, co kiedyś brzmiało jak plotka. Duże części nazistowskiego wojska, od zwykłych żołnierzy po wysokich rangą urzędników, używały narkotyków regularnie. Ale historia nazistowskiego meth nie kończy się w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Pervitin nie zniknął po upadku Niemiec. W rzeczywistości został przepakowany pod nowymi nazwami. W latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dwudziestego wieku był sprzedawany w Stanach Zjednoczonych pod nazwą Obetrol, początkowo jako pigułka na odchudzanie i energię. Później formuła Obetrolu zmieniła się nieco i stała się znana pod nazwą, którą wielu ludzi rozpoznaje dziś – Adderall, lek teraz szeroko używany do leczenia A D H D. Struktura chemiczna nie jest identyczna z wojennym Pervitinem, ale korzenie sięgają tego samego związku. Stymulantów na bazie amfetaminy zaprojektowanych, aby utrzymywać ludzi czujnymi i skoncentrowanymi. Warto też zauważyć, że niektórzy naukowcy zaangażowani w nazistowskie eksperymenty narkotykowe nie ponieśli kary. Zamiast tego niektórzy zostali potajemnie zwerbowani zarówno przez Stany Zjednoczone, jak i Związek Radziecki podczas zimnej wojny. Poprzez programy takie jak Operacja Paperclip, nazistowscy lekarze i badacze zostali sprowadzeni do pracy nad lotnictwem, bronią i nawet wojskowymi badaniami medycznymi. Ich wiedza o narkotykach odegrała rolę w rozwijaniu późniejszych wojskowych programów narkotykowych, więc co to wszystko oznacza dziś? Narkotyki same w sobie nie są dobre ani złe. To, jak są używane i kto je używa, czyni różnicę. W nazistowskich Niemczech narkotyki były używane nie do leczenia czy zdrowia, ale aby czynić ludzi bardziej efektywnymi w zabijaniu. Pomagały realizować agendę przemocy i ludobójstwa szybciej i bez przerwy. Gdy połączysz ekstremalną ideologię z substancjami, które usuwają strach, ból lub emocje, rezultat może być przerażający.